Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Przed chwileczką wyszłam na dwór, bo było piękne słońce. Tymczasem patrzajcie, jaka zima się teraz zrobiła. No i pada śnieg od nowa. Nie dadzą, żeby, żeby wiosna przyszła, tylko przez cały czas sztucznie zimę trzymamy teraz. Kochani moi, tak to jest. Takie realia. Muszę ubrać rękawiczki, chociaż dużo się rękawiczek nie nanosiłam w tym sezonie. I dopiero mogę trzymać kamerkę, kochani. Poczekajcie chwilę. Hop, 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 hop. Jedną mam. Jeszcze muszę chłopaków wziąć. Zabezpieczyć ich. I teraz. Kochani, jak się macie? Niedzielka. Ja się obudziłam rano, byłam taka nietomna, ale już jakoś doszłam do siebie. Wypiłam sobie kawusię. Posiedziałam troszkę na słoneczku najpierw od strony balkonu, potem wyszłam na słońce i taki efekt <laughs> tego jest, kochani. Jak się macie po walentynkach? Ja się mam bardzo dobrze, nawet lepiej. Walentynki mi się bardzo udały. Przeszły moje oczekiwania, kochani. Naprawdę. I pierwszy raz od niepamiętnych czasów poczułam coś bezcennego, kochani. Poczucie bezpieczeństwa. To jest bezcenne. To, co mówiłam kiedyś w odcinku, co jest najważniejsze w życiu, więc bezpieczeństwo. Takie poczucie, że wszystko jest dobrze, że jesteśmy w dobrych rękach, kochani. To jest bardzo ważna sprawa i jest to kluczowe. Także bardzo, bardzo się wszystko udało. Zarówno muzycznie, jak i towarzysko, a szczególnie towarzysko, chociaż muzycznie, muzycznie też było ekstra. <clears throat> Prezentowo również nie jestem zawiedziona. Także życzę każdej pani, żeby była tak zaopiekowana jak ja w tym roku. <laughs> No. Dobrą noc miałam, kochani, taką spokojną, naprawdę.
Coraz lepiej śpię. Dzięki kropelkom, kochani, lawendowym. Bardzo wszystkim polecam. No, dzisiaj będę sobie sprzątać. Będę troszkę coś gotować. I taki zwykły ludzki dzień sobie zapodam. No, życzę Wam wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że Wasze walentynki też były super. Pozdrawiam Was, kocham. I buziaczki. Pa.